Witajcie na dzisiejszym odcinku. Dzisiaj y, pier pierwsze będzie oczywiście losowanie i na losowaniu oczywiście można wygrać jedną rzecz z listy życzeń do, pię do pięciuset starcoinsów możliwe. Znaczy, no może być sześćset starcoinsów, ale najlepiej, żeby było pięćset starcoinsów. No i no, piszcie w komentarzach e, numerki od jeden do dziesięciu i wtedy wylosuję i zobaczymy, kto wygra. Po prostu kupię mu i będzie miał. Ale ogólnie dzisiaj uzupełniłem sobie moją listę życzeń, a więc no. Dobra, już jestem. No to tak, to jest druga strona już, jak widać. I to bym chciała na przykład, to sobie dodamy do listy życzeń już od razu. Hop. Dobra. A więc jak wybiorę jeszcze jakieś spodnie albo coś, to do was wrócę. Zapomniałam, że to jeszcze jest challenge ogólnie, że wszystko musi być w tym samym kolorze, co jest, czyli e, muszę dodać do listy życzeń to, e, to, jakbym chciała, ale musi być w tym kolorze, co jest, więc za sekundkę wracam. No i oczywiście lecimy sobie, e, żeby było to jakoś pomyślane, chciałabym jak najdłuższą tą stronę, znaczy tą ostatnią bym chciała, a jak mi się nie uda ostatnią, no to trudno, będzie przedostatnia albo coś, ale no postaram się, żeby to była ostatnia, chyba jednak będzie. O, dobra. Ej, tu nie ma. Nie ma motywu. A nie. Dobra, lecimy hop, hop, szybko, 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 lecimy, lecimy. Najstarszy motyw tutaj, oczywiście pokazuje mi, że to jest, więc co jest sobie z tego jedną rzecz wybiorę. No i do was wracam. Powiem wam szczerze, że nic mi się nie podoba z tego motywu, więc po prostu przejdziemy sobie do kolejnego. Okej, możecie jeszcze w komentarzach albo pod em, artbookiem Kita, Kita, Kita X Play chyba, albo Kita coś takiego. No to po prostu możecie napisać, yy, z którego motywu mam zrobić look. To jest numer jeden, numer dwa, numer trzy, numer cztery, numer pięć, numer sześć, numer siedem, numer osiem. A więc po prostu piszcie w komentarzach albo pod artbookiem Kita X Play, a ja wtedy po prostu będę to losowała i po prostu wylosuję, który z tych będę, z tych, z tych motywów będę z nich robiła looka i może go kupię. Dobra, już jesteśmy na innym motywie. Po prostu jak coś wy, y, zaraz coś wybierzemy. Dobra, już jakieś rzeczy są wy, y, sobie wybrałam. Trochę się za, zainspirowałam tym, a więc nie wnikajcie. A więc no, teraz sobie wszystko damy do listy życzeń i... Oj!
Chyba trzeba coś wykasować z mojej listy życzeń. No to widzimy się już na miejscu. Dobra, już jestem i wykasujemy sobie to, bo to już mi niepotrzebne, to i te budki. I wracamy do sklepu. Dobra, klikamy koszyk. Dodaj wszystko do listy życzeń. Wszystko dodane. A więc jak na razie już się z wami żegnam. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się przynajmniej trochę podobał i widzimy się w następnym.